Ostatnio internet obiegła fala informacji na temat szkodliwości kremów przeciwsłonecznych. I jest to właściwie temat, który ja już poruszałem od wielu, wielu lat i podkreślałem notorycznie, że to nie słońca należy się bać, tylko właśnie takich specyfików, które zawierają w sobie duże ilości szkodliwych metali ciężkich i innych toksycznych substancji. Kiedy wy się smarujecie, a smarujecie zazwyczaj, kiedy się opalacie całe swoje ciało i smarujecie też dzieci, do waszych organizmów dostaje się bardzo duża ilość toksycznych substancji, które niby rzekomo mają chronić was przed tym niebezpiecznym słońcem, a z drugiej strony was zatruwają. I potem pojawia się oczywiście kolejny problem, czyli brak witaminy D, która chcąc nie chcąc, jest dla naszego zdrowia niezbędna. Dlatego to nie słońca musicie się obawiać, tylko wszystkich tych kosmetyków, które są wręcz nasączone szkodliwymi substancjami. Na nasze ciało powinniśmy nakładać tylko i wyłącznie substancje naturalne, bez żadnych dodatków. Pamiętajcie, bo to jest bardzo kluczowe. I ekspozycja na słońce, z umiarem oczywiście, żeby nie doprowadzać do spalenia, jest konieczna dla naszego zdrowia, jest konieczna dla naszego funkcjonowania i tego, żeby organizm się rozwijał. Słońce jest życiem. Ale nie możemy myśleć patologicznie, czyli jeżeli wychodzimy się opalać, to nie siedzimy 3 albo 4 godziny na słońcu, jak to robią ludzie na przykład wyjeżdżając w zimie do Egiptu, doprowadzając do sytuacji, że nasze ciało po prostu jest czerwone i pozostałą część wyjazdu już nie jesteśmy w stanie wyjść na słońce. No i oczywiście smarujemy się cali, żeby nas tylko jeszcze bardziej nie spaliło. To jest błędne podejście do opalania się. Jeżeli chcecie się opalać, chcecie mieć zdrową opaleniznę, to wychodzicie się opalać stopniowo, czyli jeżeli jesteście całkiem biali, poświęćcie te 10-15 minut, kolejnego dnia kolejne 10-15 minut, a jeżeli zauważycie jakiekolwiek oznaki tego, że skóra jest już troszeczkę podrażniona, to robicie przerwę i wracacie do opalania się również 15-20 minut po odpoczynku, kiedy ta skóra dochodzi do siebie. To jest zdrowa opalenizna, to jest czynność, która dostarcza wszystkich substancji od słońca, których nasz organizm potrzebuje i nie ma najmniejszych powodów, żeby się tego obawiać. I zresztą wiele badań też wskazuje na to, że tak na dobrą sprawę to te wszystkie czerniaki nie do końca mają jakąkolwiek korelację z ekspozycją na słońce, co zresztą też już wielokrotnie mówiłem. Rak nie jest wynikiem tego, że słońce pada na naszą skórę, tylko jest wynikiem tego, że nasz organizm jest mocno zatruty od środka, wtedy powstaje choroba. No ale chyba rozumiecie, że w tym momencie te kremy, które są jedną wielką toksyną, raczej tutaj nam nie pomogą. Oczywiście to też jest kwestia zdrowego rozsądku, czyli jeżeli jesteśmy w sytuacji, kiedy nie mamy wyjścia, albo już faktycznie mamy jakąś część ciała, na przykład nos czy uszy bardzo mocno spalone, No to ten jeden dzień czy dwa możecie się tym kremem posmarować, choćby po to, żeby ta skóra nie była dalej uszkadzana, ale to też jest kwestia po prostu rozsądku. No trzeba pamiętać o tym, żeby takich rzeczy unikać i do nich nie doprowadzać. To jest jak z profilaktyką zdrowia. Pamiętamy o tym, żeby opalać się bezpiecznie, czy tam wystawiać na ekspozycję w bezpieczny sposób i nie narażać swojej skóry na spalenie. A kremy przeciwsłoneczne powinny być ostatecznością w wyjątkowych sytuacjach.